I z drobnym opóźnieniem witamy Was w naszym drugim śniadaniu w TOKJosé.
Witają Was Johnny Sałek i Natalia Przyłęcka. Cześć, jest 9:56. Jesteśmy już po 2 godzinach lekcyjnych, czas za chwilę na trzecią, a teraz mamy dla Was takie podsumowanie poranka przed godziną 8:10. Jeśli chodzi o pogodę, dzisiaj będzie ciepło, pogoda się dopiero rozkręca do 13 stopni Celsjusza około godziny 14. Dzisiaj ciepłe, już w ogóle będą ciepłe noce, lekkie zachmurzenie aktualnie, jutro będzie słonecznie, lampa, także wyjmujcie swoje okulary przeciwsłoneczne, ponieważ już się niedługo przydadzą. Matura 2022 za 49 dni. A teraz czas o bluzach.
Przypominam Wam, że dzisiaj odbiór na 20-minutowej przerwie standardowo w sali 45, czyli na dole w szatni naprzeciwko sali niemieckiej. Zostały już ostatnie sztuki, także jeśli jeszcze nie odebraliście swojej bluzy, to koniecznie to zróbcie jak najszybciej.
Oj, zdecydowanie. Jeśli chodzi o zbiórki, ponieważ cały czas są takie organizowane u nas również w szkole, my pomagamy Domejce, ponieważ tam powstał punkt relokacji uchodźców na 250 miejsc. I najważniejsze rzeczy, które zbiera aktualnie Domejko, możecie znaleźć na grupie Staffa na Facebooku. Tam również, jeśli chcielibyście zostać wolontariuszami, bo potrzebni oni są, możecie znaleźć informacje oraz właśnie tam się zapisać. A takie najważniejsze rzeczy, które były, które dzisiaj tak naprawdę są, to między innymi zbierane są przede wszystkim suszarki do ubrań stojące, przewijaki, plecaki najlepiej większe, walizki, torby na kółkach, kapcie, działające telefony lub smartfony, może jakieś macie w szufladach, które już się wam nie przydają, oraz wody półlitrowe, także to wszystko najlepiej na Staffa 3/5, czyli tam to jest adres właśnie tej hali sportowej przy Domejce lub do nas we wnęce przy automatach. Tam również zbieramy te rzeczy. Jest środa, 16 marca 2022 roku, zbliża się powoli trzecia godzina lekcyjna. Jeśli jeszcze mamy dla Was informację a propos JoseSong, a szczęśliwy numerek to 24, ale teraz JoseSong.
Najbliższe przesłuchania, czyli drugi etap tego konkursu właśnie w ten piątek, czyli już za 2 dni. Jest to szósta edycja tego konkursu i wiemy, że trochę uczniów z naszej szkoły bierze w nim udział, a przede wszystkim nasza szkoła jest organizatorem tego konkursu, także mamy nadzieję, że spotkamy się w Boku już w piątek.
A my słyszymy dzwonek na trzecią godzinę lekcyjną. My słyszymy się teraz o 11:40 w toku dnia, a oczywiście muzyka gra dzisiaj cały dzień. Także mówimy Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia już niebawem na 20-minutowej przerwie. Oj, będzie się działo.